Cześć, witajcie, z tej strony Dawid, witajcie w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj będzie o urodzinach welonki. Zapraszam. Na wstępie jeszcze chciałbym Wam powiedzieć bardzo ważną informację, dlatego za każdą łapkę w górę będziemy doliczać 2 złote na cele charytatywne. Dokładnie chodzi o to, że do końca czerwca dobijecie, nie wiem, na przykład 10 łapek w górę, to przekażemy o 2 razy więcej. Znaczy, no to wtedy przekażemy 20 złotych. Jak będzie jedna łapka, to 2, jak będzie 1000, to 2000, no i tak dalej. No to co? Zaczynajmy. Jak widzicie, znaczy jeszcze nie widzicie, jest 7 czerwca na moim zegarku. Dlatego tu też właśnie na rybki urodziny, może ktoś wie, że są dzisiaj rybki urodziny, bo mówiłem to, jak dobrze pamiętam, kilka odcinków temu, właśnie chyba z Welonką. Dlatego fajnie przypominam, że rybka ma już 2 lata. 2 latka, czyli jej zostało albo 3, albo 13. Dlatego taki duży odstęp jakby z tymi latami. Dlatego, że czasem mówią, że tyle będzie żyła, tyle będzie żyła. A dlatego dokładnie nie wiem. Może kiedyś się przekonamy, ale mam nadzieję, że szybko się właśnie nie przekonamy. Bo nie chcę, żeby rybka szybko umarła. Myślicie, co może jej przygotowałem na te urodziny? No, nie kupiłem, bo jest godzina, jak widzicie, <laughs> jak było na zegarku 6:58. Dlatego damy jej jedzenie. Znaczy, nie, to są od bojownika. Czekajcie. Oła. Będzie na odcinek z failami, bo właśnie miałem taki też zaplanowany. Dzisiaj damy jej podwójne jedzenie. Zawsze dawałem jej, czekajcie, o tyle. Może tak dokładnie nie widzicie na kamerze. O tyle. Dlatego jej damy na razie to. I też jej damy drugą porcję. Bo zawsze dawałem taką jedną.
Właśnie nie, też ja daję dlatego, że rybka ma urodziny i nie dawajcie aż tak dużo, bo możecie rybką <laughs> przykarmić rybkę. Dlatego nie róbcie tak, jak nie ma jakiejś tam okazji, na przykład jak ta. No to co, to by było w sumie to tyle z dzisiejszego odcinka. Rybka tu będzie sobie jadła. Wiem, że dzisiaj miał być odcinek z oceniania filmu od BraxXD, ale tak sobie myślę, że welonki urodziny są chyba ważniejsze, bo dzisiaj akurat wypada jej rocznica. Ja już się będę z wami żegnał i widzimy się w kolejnym odcinku. Cześć!